24 października obradowała Rada Miejska w Brzozowie. Podczas sesji radni podjęli m.in. uchwały w sprawie wysokości przyszłorocznych podatków. Najważniejsza informacja dla mieszkańców to ta, że nie ulega zmianie podatek od nieruchomości. Obniżona została też podstawa podatku rolnego. Panie przewodniczący, jakie podatki czekają nas w przyszłym roku?
Otóż na dzisiejszej sesji zapadła ważna decyzja dotycząca...
Co z podatkiem rolnym?
Otóż obniżyliśmy kwintal żyta ze stawki ponad 69 zł do stawki 68. Również została ta kwota obniżona, utrzymana na poziomie bieżącego roku, czyli tak jak już zaznaczyłem, 68 zł.
Podczas sesji Rada Miejska przyjęła też m.in. nowe stawki podatku od środków transportowych. Ustaliła opłaty za odprowadzanie ścieków w sołectwach Turzepole i Zmiennica oraz przyjęła gminny program opieki nad zwierzętami bezdomnymi. Radni dokonali też bieżących zmian w tegorocznym budżecie gminy.